Ci, którzy ze względu na jakieś potrzeby lub okoliczności muszą przepłynąć wielką rzekę, ocaleją, jeśli będą trzeźwi. Bo nawet jeśli zdarzają się gwałtowne prądy, lekko się tylko zachłysną, chwycą w końcu którąś z rosnących na brzegu roślin i ocaleją. Jeśli jednak okażą się pijani, to choćby byli wyćwiczeni w przepływaniu na drugi brzeg nieskończoną ilość razy, ulegają winu. Podtapiają ich prądy i znajdują się poza światem żywych. Tak samo dusza wpada w nurty oraz zawirowania życiowych rzek, i jeśli nie otrzeźwiała ze złej materii, niech wie, że choć jest boska i nieśmiertelna, pozostała związana dla próby z krótkotrwałą, obfitującą w namiętności śmiertelną materią ciała i jest ciągnięta ku zgubie przez cielesne rozkosze. I ponieważ gardzi sobą, jest pijana brakiem poznania i nie powściąga się, ginie i znajduje się poza zbawionymi, albowiem ciało ściąga nas często w dół, na wzór rzeki, ku niestosownym rozkoszom.